Dzień dobry grupy. Taki krótki filmik uzupełniający, bo kupiłem sobie masę alginatową, bo chcę, żeby grupy zobaczyły, jak taka masa wygląda w rzeczywistości. Jest to najprostszy z alginatów, kromopan, chyba jeden z najpopularniejszych we wszystkich gabinetach w Polsce. Najtańszy, całkiem fajnie się na nim pracuje, wygodny w użyciu. Generalnie każdy alginat jest no, mniej więcej taki sam, no mają jakieś tam różnice, no jak krem do twarzy, no jeden dla was jest lepszy, drugi gorszy, ale to każdy po prostu przez metodę prób i błędów sobie określa, co, jakim alginatem chce pracować. Takie alginaty można kupić na zwykłym Allegro, one kosztują po osiemnaście dziewiętnaście złotych plus dostawa. To nie jest jakaś tam droga rzecz, nie żebym polecał, żeby sobie Państwo kupowali do domu i ćwiczyli. To nie jest głupi pomysł, ale, ale no nie ma takiej większej potrzeby tak naprawdę. Jeżeli ktoś sobie będzie chciał zamówić, to nie ma problemu. Wpiszcie w Google alginaty albo na Allegro i zawsze Wam coś wyskoczy. Tylko błagam, nie pytajcie mnie, jaki alginat. No byle jaki, najtańszy po prostu. Do ćwiczeń najtańszy, żeby coś tylko wymiąchać. Taki alginat, no powiedzmy zaokrąglimy, dwie dychy na Allegro, szpatułka z miską to koszt rzędu piętnastu do dwudziestu złotych, miarki do kromopanu, no to tam już grosze na tym Allegro, więc myślę, że generalnie, nie wiem, w trzydziestu pięciu do czterdziestu złotych taki zestawik można sobie ewentualnie kupić. Tylko mówię, no, no, no korzystajcie z Google'a, tak? Wystarczy wpisać w Google masa alginatowa i tyle, albo kromopan, albo no cokolwiek. <clears throat> Filmik taki niby miał być krótki, znaczy w sensie miał być może taki szybki, szybki, ale jednak postanowiłem, że ja sobie tutaj poplotę i przy okazji wszystko naszykuję. Mamy masę i tak jak ja zalecam zawsze, po zakupie otwieramy worek i przesypujemy sobie od razu ją do jakiegoś pojemnika e, szczelnie zamykanego, żeby był ograniczony dostęp powietrza. Kolejna kwestia, no to te instrukcje, widzicie, na odwrocie mamy pełną instrukcję stosowania tego materiału. Na egzaminach zawodowych zasmarkanym obowiązkiem jest zawsze wszystkie materiały przygotowywać zgodnie z dołączoną instrukcją. W gabinecie róbcie jak Wam wygodniej, jak Wam lekarz każe, obojętne to jest, ale na egzaminie zawsze zgodnie z instrukcją. I tutaj przyjrzyjmy się, mamy to już omówione, ale zobaczcie. Mały wycisk na połówkę po jednej miarce, duży wycisk na pełną łyżkę po dwie miarki. Kolor fioletowy mieszanie, różowy pobieranie wycisku, biały To jest już masa stężana, wycisk gotowy. Tylko tak, żeby zachować kolory i czasy, które macie tu podane, musicie masę mieszać naprawdę z wodą destylowaną i to dobrze destylowaną, o temperaturze pokojowej. Jeżeli jakiekolwiek odstępstwa będą od tej reguły zachowania jakości wody, no to o tym możecie zapomnieć, wszystko będzie robione na oko. I zamieszam tę masę na dwa sposoby. Egzaminacyjne, z lepszej jakości wodą i po prostu gabinetowo z kranówą. I zobaczymy, co się stanie. I zobaczymy zresztą, jak ta masa będzie się mieszała z wodą filtrowaną przez filtr. No dobra, i tutaj to chyba z grubsza wszystko, co tutaj mam do powiedzenia. Dobra. To przesypiemy sobie tę masę. Bierzemy nożyczki. Otwieramy. Ciach. Problem polega na tym, że kiedy otworzycie taką masę, nabierzecie sobie na wycisk, to potem ciężko takie opakowanie zamknąć tak, żeby faktycznie tutaj powietrze nie dochodziło. Dlatego idźcie do Tesco, kupcie sobie taki pojemnik na żywność albo jakiś inny pojemnik na mąkę czy na cokolwiek, zamykany szczelnie i po prostu jego używajcie do składowania masy. O, powinna mi się cała zmieścić. Chyba, mam nadzieję. O, szkoda by było marnować. No tak to do szkoły jeszcze przyniosę. Poćwiczymy. Albo będę miał na korepetycję w domu. Ha, dobra. Pyk. I wyrzucamy. Opakowania po materiałach tego typu wyrzuca się do worka czerwonego. Dlaczego do czerwonego? Bo jest uwalony materiałem, a do czerwonego worka powinno się wrzucać wszystko to, co jest uwalone jakimkolwiek materiałem stomatologicznym. Ale w praktyce nie ma większego to znaczenia. Bo akurat alginaty są bardzo bezpieczne, to jest w ogóle przecież maseczki kosmetyczne są robione z alginatów. I tak samo ten, jak sobie to rozrobicie z wodą i wsadzicie tam głowę, to będziecie mieć niesamowicie miękką skórę, jak pupcia niemowlęcia. I widzicie, przesypany mam materiał, szczelnie sobie zamykam i naprawdę dzięki takiemu zamknięciu, przesypaniu do suchego, szczelnego pojemnika macie pewność, że masa będzie się zachowywać tak, jak tego chcecie. Bo jeżeli otworzycie worek, za pięć dni sięgniecie znowu i ta masa przez te pięć dni trochę zwietrzała, to zamieszanie tego to będzie jakiś koszmar. A pamiętajcie, że w gabinecie jeszcze dochodzi taki czynnik stresu. Pacjent na fotelu, lekarz czeka, patrzy wam na ręce, a wy się śpieszycie, prawda? No dobra, to już mam masę gotową, a tak to standardowy zestaw. Moja woda destylowana, dwa razy przefiltrowana, taśma papierowa do oklejenia, łyżka Zgadnijcie jaka. I do czego ona służy? Nie powiem. Natomiast jedna ze słuchaczek, jedna z pań, podrzuciła mi całkiem <laughs> śmieszny pomysł. Spójrzcie, to wygląda jak Lord Vader z Gwiezdnych Wojen. Druga łyżka, bo zrobimy na dwa sposoby. Też zgadnijcie, co to za łyżka. Kompres do przechowywania wycisku. Torebka papier, papierowo-foliowa, foliowa do wycisku. No i oczywiście szpatułka, miarka do proszku, miarka do wody i miska gumowa. No to lecimy. Najpierw sposób <clears throat> egzaminacyjny. Kiedy wszystko mamy przygotowane, najpierw musimy i mamy wybraną łyżkę, którą będziemy, którą musimy pobrać wycisk. Najpierw ją oklejamy, jeżeli jest taka potrzeba. Ta łyżka jest, gdzie tu jest kamerka? Bez rantu, pełny łuk, zatem warto ją okleić, żeby przypadkiem masa nie została nam w ustach pacjenta. I znowu bierzemy papierową taśmę. Oho, teraz bądź mądry człowieku. I ją sobie tu oddzielę. Damy radę. W rękawiczkach jest ciężko po prostu. Tego warto sobie to wcześniej może było zrobić. Dobra. Pyk. O, przychodzi pan pacjent. Trzeba łyżkę szybko okleić. Pamiętajcie, pacjent czeka na fotelu. No chyba że wcześniej sobie przygotujecie, bo wiecie, że pacjent ma taki przyjść. No ale nie wiem, czy to jest czas tak wszystko sobie planować zawsze w tych gabinetach. Powiem szczerze, chętnie bym wrócił do gabinetu trochę zabiegów porobić. Trochę mi za tym tęskno. Pomęczyć tych pacjentów i powkurzać lekarzy. Dobra, łyżeczka oklejona. Ja osobiście nie oklejam tutaj tej płyty na podniebienie. Niektórzy tak robią. To nie ma znaczenia. Na egzaminie tego się tutaj nie okleja. Nie ma czegoś takiego. Dobra. Łyżka przygotowana. <clears throat> No to bierzemy się za wycisk. Zgodnie z instrukcją producenta od tego materiału, najpierw do miski trafia woda. Dlatego biorę moją butelkę z wodą destylowaną, mój dzbanuszek i przelewam. Pełna miarka po sam rant. Ciach. Warto to może robić nie w powietrzu, tak jak ja, tylko sobie to dosłownie postawić na glebie, bo wtedy macie poziom zachowany, tak? I wlewamy.
Do samego pełna ma być równiutko. Pyk. Przelewamy. I tak jak mówiłem, <clears throat> z tymi miarkami do kromopanu, ale nie oryginalnymi, pamiętajcie, że warto zawsze parę kropel, dosłownie parę kropelek jeszcze sobie dolać. Pyk. Dobra. <clears throat> No to teraz proszek. Otwieramy, znaczy otwieramy. Najpierw patrzę, czy jest zamknięty i masę trochę wstrzącham, żeby była wymieszana dobrze. Otwieramy. Ach, wszystko będę miał w masie alginatowej przez tydzień. Jak znam życie. Dobra. Pyk. I teraz biorę moją miarkę, nabieram, wygładzam, żeby było równo, dodaję do wody. Biorę drugą, wygładzam, dodaję do wody. Od razu, nie musicie zamykać, wystarczy, że przykryjecie tymczasowo i mieszamy. I teraz najpierw tak, spójrzcie, zwróćcie uwagę, jak ona ładnie zmienia kolor na fioletowy. Pierwsza rzecz to wymieszać cały proszek, który tu jest. Ma być wszystko fioletowe, nic nie może zostać. O, widzicie? Jak ładnie zmieniła kolor na fioletowy. No i teraz jak wszystko zmieniło mi kolor, mieszam. <clears throat> Przestawię trochę kamerkę, żeby Państwo mogli zobaczyć. Dzień dobry. No, będzie widać. I teraz tak, łapię michę i mieszamy. Musicie ją bardzo mocno rozcierać o ścianki miski, żeby dokładnie cały proszek wymieszać i wycisnąć bąble powietrza. Ona musi być taka bardzo kremowa w konsystencji, bez żadnych grudek. I kiedy robi się różowa, przekładam na łyżkę. Pamiętajcie, że robicie na miarki, więc generalnie to, co macie tutaj w misce, musicie wziąć wszystko i przekładamy na łyżkę wyciskową. Dokładnie. O, i teraz wygładzenie. Zwilżamy szpatułkę i wygładzamy nasz wycisk. Widać, widać. Hmm. I wygładzamy. Dzięki temu będzie łatwiej go wsadzić do paszczy pacjenta i będzie taki schludniejszy nieco. I gotowe. Tak? Można gryźć.
Myślicie, że nie ugryzłem? Ha! Ugryzłem. Ok. I teraz przygotowanie po zamieszaniu. Biorę kompres, zmaczam go w wodzie, dokładnie wyciskam nadmiar wody, wrzucam do środka i razem do środka luzem. A, no widzicie, bym zapomniał. Opłukujemy. Opłukujemy wodą, spryskujemy środkiem do dezynfekcji wycisków i wrzucamy do worka ze wspomnianym mokrym kompresem gazowym. Pyk, wrzucam, zamykam, gotowe. I to odkładam na blat i tak jedzie to do pracowni. No dobra, to teraz po szybkiej, szybkim czyszczeniu miski e, jeszcze mieszanie wycisku w wersji takiej gabinetowej. Czyli tak jak tłumaczyłem, podchodzimy do zlewu i wszystko robi się na oko. Tej łyżki nie oklejam. Zgadnijcie Państwo dlaczego. Dlaczego tej łyżki się nie okleja? Ciekawe. Dobra, e, i teraz jak to wygląda? Mam przygotowaną łyżkę, miskę, <clears throat> moją masę. Podchodzę sobie do oczywiście mojego zlewu, umywalki, nie wiem co tam jest w gabinecie. Na oko przekładam trochę proszku. Pamiętajcie, lepiej za dużo niż za mało. Puszczam zimną wodę, sprawdzając ręką temperaturę. I teraz jak to wygląda? Sekunda, poprawimy.
Czyli znowu, najpierw mieszamy cały proszek. Jak masa już jest, widzicie, ładnie wymieszana z wodą i ma odpowiednią dla nas konsystencję, przechodzimy do zwyczajowego mieszania tej masy. I zwróćcie uwagę, co się dzieje. Ta masa już po kilku sekundach zaczyna robić się różowa. Jest to wynik tego, że właśnie mieszanie mas z wodą z kranu tak może się skończyć. Widzieli Państwo, na wodzie filtrowanej ona długo była fioletowa i e, długo minęło, zanim zrobiła się e, jasno-różowa, a teraz prawie od razu, dziesięć sekund. <clears throat> Więc generalnie mieszając z wodą z kranu, sami sobie ograniczacie czas i robicie sobie problemy. Dobra, i byśmy przekładali na łyżeczkę, w sumie to przełożymy. O. Wygładzę. Chociaż ona już mi wiąże tak naprawdę. Trochę za szybko, no ale trudno. O, i mamy masę. I teraz zobaczcie, jak pacjent to ugryzie, o, to przez tę perforację, ach, trzeba jeszcze raz, bo za szybko mi związała. Widzicie, jak szybko? Bardzo szybko. Dobra, to jeszcze raz. Generalnie ja pomijam już ten etap pod kranem, bo z moją wodą z kranu, jak Państwo widzieli, bardzo szybko miesza i nie mogę za bardzo pokazać, o co mi chodzi. <clears throat> Dlatego teraz sobie robię to tak jak wcześniej na zwykłej wodzie filtrowanej i odmierzam miarkami, żebym miał trochę więcej czasu. I znowu mieszam sobie cały proszek, który wsypałem z wodą, aż będzie wszystko ładnie fioletowe. O, tak. I kiedy wszystko jest fioletowe, zgarniam i dopiero zaczynam mieszać. Widzicie, cały czas jest fioletowe. Widzą Państwo różnicę w czasach? Tamta masa na wodzie z kranu narobiona na oko już była różowa. A tu mam spokojnie dużo czasu, żeby masę sobie porządnie wymieszać. I kiedy stwierdzam, że jest wymieszana, o, spójrzcie, dopiero zaczyna robić się trochę jaśniejsza, wpada w róż. Zbieram i przekładam na łyżkę wyciskową. O. Trochę niechlujnie. Wygładzam.
I to trafia do ust pacjenta. Widzicie, ciągle jest różowy. No po prostu mam masę czasu, na spokojnie. I teraz spójrzcie, co się dzieje, jak ugryzie to pacjent. Mamy pacjenta, gryziemy. Widzicie, jak masa wychodzi przez tę perforację? Dzięki temu teraz wystarczy zrobić coś takiego. I teraz masa będzie o wiele lepiej trzymać się tej łyżki przy wyciąganiu. Dlatego łyżek perforowanych się nie okleja. I czekamy, aż zrobi się biała. I voilà. Piękny wycisk. Oczywiście ja wyjąłem trochę wcześniej, bo mi się nie chce czekać czterech minut, bo tyle przy tej masie trzeba poczekać, cztery minuty i dopiero wyjmujemy. No ale chcę pokazać, jak to ładnie wygląda. No i tyle.